W ramach średniowiecznego spotkania z historią odbył się pokaz walk wojów średniowiecznych oraz degustacja tradycyjnych potraw. To jednak nie jedyne atrakcje, jakie przygotowało na ten dzień muzeum.
Dzisiaj mają okazję raz w roku wejść sobie do wszystkich, do większości, może nie do wszystkich, ale do większości sprzętów. E, będą mogli sobie obejrzeć film e, o muzeum. E, będą, mamy tutaj e, w ramach pikniku i bardzo dobre pierogi, które polecam, i bigosik, i smaczny swojski chleb z, ze skwareczkami.
Dzieci i starsi mogli obejrzeć walki średniowiecznych wojowników z drużyny Czarny Sokół oraz spróbować swoich sił w strzelaniu z łuku.
Można zobaczyć sprzęt wczesnośredniowieczny, obozowisko, jak wojowie walczą, pojedynki indywidualne oraz w szykach. Można skorzystać z strzelania łuku, rzutu oszczepem. Można zobaczyć wojowni- uzbrojenie wczesnośredniowieczne. Zorganizujemy gry i zabawy dla młodzieży.
Jacek Dymitrowski, dyrektor Muzeum Regionalnego w Dębicy, zapowiada, że w przyszłym roku planowany jest pokaz zwyczajów regionalnych.